Rwa barkowa, przyczyny, objawy, rehabilitacja. Rwa barkowa objawia się charakterystycznym rwucym bólem promieniującym od kręgosłupa szyjnego do kończyny górnej. To CZsta przypad bo osób wykonujących ci kreska K prac fizycznych, ale i tych, którzy większość czasu spędzają przed komputerem. Co jeszcze mokreska E powodowa wystąpienie rwy barkowej? Jak radzi sobie z bólem i jak wygląda rehabilitacja w tym schorzeniu? Rwa barkowa, inaczej rwa ramienna, brachialgia lub neuralgia barkowa, to, obok rwy kulszowej czy rwy udowej, jeden z tak zwanych korzeniowych zespołów bólowych, korzonków. Cech charakterystyczny rwy barkowej jest ból, który pojawia się zwykle zaraz po przebudzeniu, a jego nasilenie wywołuje K-D poruszenie giebow, kaszlnicie lub kichnicie. Przyczyny rwy barkowej najczęściej wywołuje ją ucisk na korzenie nerwowe na odcinku szyjnym kręgosłupa lub pewne zmiany zwyrodnieniowe, które powstają w tym miejscu, zwykle w wyniku wbanie długotrwałego ucisku. Mokone dotyczy stawów międzykręgowych, wizadep kręgosłupa i KR-ków międzykręgowych. Zwyrodnienie polega na tym, kreska EKR-ek międzykręgowy ulega odwodnieniu, przez co staje się mniej elastyczny i bardziej podatny na uszkodzenia. Ponieważ kreska si SP baszcza, odległość między KR-gami zmniejsza się. Z czasem KR-ki zaczynaj trze o siebie, albo wytwarzaj się osteofity, czyli kostne wyrostki, które uciskaj na korzenie nerwowe. INCZST przyczyn rwy barkowej jest dyskopatia, czyli schorzenie, które z kolei polega na wybrzuszeniu się KR-K międzykręgowego i jego przemieszczeniu, co powoduje ucisk na struktury kanału kręgowego w odcinku szyjnym. Wśród pozostałych przyczyn rwy barkowej wyróżniamy zaburzenia hormonalne mokone na przykład Powodowa zmiany w strukturze koci przeci kreska enia, czy to od długotrwałej kreska kiej pracy fizycznej, czy od siedzenia w jednej pozycji, przed komputerem, przez długie godziny neuralgii, czyli nerwoból nowotwór. Objawy rwy barkowej: ból ramienia promieniujący od karku, przez capkoczyn, WZDB kreska przedniej lub tylnej strony ramienia, a kreska do palców, ból ten odbiera się jako piekcy, czy palcy, zdarza się, kreska E swoim zasięgiem obejmuje on tak kreska E bopadk oraz klatk piersiow, tylko ból karku osłabienie siły mięśniowej w kotczynie górnej, zaburzenia czucia, doktor twota skóry parestezje, czyli mrowienia, pieczenie, uczucie przebiegajce PR dolnie do wbady w zaawansowanym stadium rwy barkowej, leczenie i rehabilitacja rwy barkowej. W celu zdiagnozowania rwy ramiennej przewa kreska nie wystarcza sam wywiad. W razie wątpliwości lekarz, neurolog lub ortopeda, zleca wykonanie badania rentgen przecinek rezonansu magnetycznego lub tomografii komputerowej. RW ramien trzeba kreska nicowa z zespołem bolesnego barku, z obecności kreska ebra szyjnego, z zespołem mi, nia pochybego przedniego oraz zespołem pancoasta. W najcikreskaszych przypadkach RW barkow kwalifikuje się do operacji chirurgicznej. Zwykle jednak pomaga leczenie zachowawcze, w tym farmakoterapia, czyli przede wszystkim leki przeciwbólowe i przeciwzapalne, a tak kreska E zmniejszaj cena picie mi, ni oraz fizjoterapia, którmo kreska na wdro kreska Y dopiero, gdy minie faza ostrego bólu, czyli ultradźwięki, laser, krioterapia, masa kreska E. Osobom dotkniętym RW ramien zaleca się tak kreska E noszenie specjalnego kołnierza ortopedycznego, który odci kreska AKR zbób szyjny. Dobre efekty daje równie kreska kinesiotaping, stosunkowo nowa metoda polegająca na oklejaniu bolcego miejsca specjalnymi plastrami. Majone działanie rozluźniające i stabilizujące, powoduj zmniejszenie dolegliwości.
Nale kreska y tak kreska e pamięta o oszczędzaniu kręgosłupa. Świadomie zmienia pozycję ciała tak, by nie wykonywać gwałtownych ruchów i gestów, które mogą nasilić ból. Natomiast po ustaniu ostrej fazy rwy barkowej, osoby z tendencji do powstawania tej dolegliwości powinny rozwa kreska y profilaktyk, czyli ćwiczenia wzmacniającymi, nie szyi. Zwykle rwa, która nie jest jednym z objawów poważniejszego problemu, jak na przykład nowotwór, mija niemal samoistnie po około, trzeba jednak mieć na uwadze, kreska e dolegliwość ta lubi nawraca. By tego uniknąć, nale kreska y popracowa nad zmian nawyków kreska życiowych, na przykład unika długotrwałego siedzenia w jednej pozycji.